W tym roku, jak we wszystkich ubiegłych latach, powinienem przetestować około pięćdziesięciu nowych modeli samochodów. I nie mam na myśli tutaj kilkugodzinnego testu samochodu wyproszonego od dealera, tylko mówię o pełnych, prawilnych, tygodniowych testach bez żadnych ograniczeń. Jednak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku tych samochodów przetestowałem nieco ponad dwadzieścia, bo w połowie roku jeden z samochodów testowych prawie urwał mi głowę i to na tyle skutecznie, że na trzy miesiące wyeliminował mnie totalnie z wsiadania za kierownicę. A to prowadzi mnie do pierwszej rzeczy, której po prawie piętnastu latach testowania nowych samochodów dowiedziałem się o tych samochodach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mianowicie, że w nowym samochodzie, nawet takim dosyć drogim, również, e, bardzo łatwo zrobić sobie bardzo poważną krzywdę. Jakoś do tej pory nie miałem o tym okazji się przekonać. Tym samym chciałem Cię serdecznie zaprosić na porcję niesamowitych, ekscytujących i pewnie oczywistych odkryć na temat współczesnej motoryzacji, jakich dokonałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Lecimy! A teraz już oficjalnie, cześć, dzień dobry, bardzo dziękuję za odwiedziny. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to tylko szybciutko przypomnę, że ja mam na imię Michał, od prawie piętnastu lat zawodowo testuję i recenzuję nowe modele samochodów, raczej tych szybszych i raczej tych droższych od marek premium, ale Dacia Duster też się zdarzy, a tutaj o tych samochodach sobie opowiadamy. A jeśli nie jesteś tutaj pierwszy raz, to już na pewno wiesz, że o samochodach mówię rzeczowo, merytorycznie i obiektywnie, czasami aż za bardzo, i że warto zostać ze mną do samego końca oraz może na koniec rozważyć subskrypcję. Do tego mojego niefortunnego wypadku jeszcze tu sobie kiedyś dokładnie wrócimy, a teraz chciałem się skupić na tych bardziej merytorycznych i rzeczowych odkryciach. Przy recenzji współczesnych samochodów często albo nawet za często trzeba używać określenia rozczarowanie. Rozczarowanie jest dosyć powszechnym odczuciem w nowych samochodach, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na rynku nadal mamy samochody, które nie rozczarowują, a wręcz przeciwnie, potrafią pozytywnie zaskoczyć i to można uznać za jedno z moich tegorocznych motoryzacyjnych odkryć. I w sumie od tych pozytywnych zaskoczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego możemy sobie zacząć. Jednym z takich pozytywnych zaskoczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego była Toyota, ale nie byle jaka Toyota, tylko Toyota oczywiście G R Yaris. Zaskoczeniem może być fakt, po pierwsze, że Toyota w ogóle jeszcze oferuje ten model, na którym niewiele zarabia. Po drugie fakt, że zdecydowała się go gruntownie odświeżyć na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a po trzecie, że wsadziła do niego automatyczną skrzynię biegów. Dzięki G R Yarisowi, nawet z automatem, dowiedziałem się, a może sobie bardziej przypomniałem, że współczesne samochody nadal potrafią dawać taką prawdziwą, szczerą frajdę z jazdy i nie muszą przy tym kosztować bańki albo dwóch baniek. Co prawda ponad dwieście tysięcy złotych za Yarisa to i tak całkiem sporo, ale nie zmienia to faktu, że w tej cenie nie dostaniecie nowego samochodu obecnie, który dawałby równie dużo takiej szczerej, mechanicznej frajdy z jazdy. A tak poza tym to odkryłem i dowiedziałem się między innymi, że w Polsce z Dacii i papieża nie żartujemy, dlatego nagrałem dwa niezwykle poważne testy nowej i starej Dacii Duster. I dowiedziałem się, że porównując Dacia Duster do Salcesonu można wykręcić prawie cztery miliony wyświetleń. Czy wiesz, co łączy Salceson, flaki i Dacię? Cóż, to rzeczy, które może nie brzmią zbyt prestiżowo, ale za to są bardzo dobre. Przekonajmy się zatem, co dobrego jest w Dacia Duster, jednym z najchętniej wybieranych samochodów w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak może zauważyłeś, mocniej skupiłem się na rozwijaniu tego kanału. Jakieś dziesięć lat za późno, ale tak już mam. Niemniej udało mi się przebyć symboliczną i nic nieznaczącą barierę dziesięciu tysięcy subskrybentów, za co serdecznie dziękuję i pewnie podziękuję jeszcze na końcu. No i z tymi dziesięcioma tysiącami subów poczułem się trochę takim youtuberem z krwi i kości, dlatego pozwalam tu sobie na taką bardziej vlogową formę filmu, bez e, żadnego konkretnego samochodu, ale pozwalam sobie też na nią trochę z konieczności, bo na święta wyjechałem do matki do Hiszpanii, stąd takie dosyć egzotyczne zimowe mm, otoczenie. Jesteśmy na południu Hiszpanii, La Mata, taki polski przyczółek spokojnej starości tutaj w Hiszpanii. No więc cisza, spokój, nic się nie dzieje. Święta w Hiszpanii. Pierwszy dzień świąt, który Hiszpanie tradycyjnie dla siebie, przynajmniej tutaj na południu, spędzają biesiadując na plaży w czapeczkach Mikołaja. Słońce świeci, mam trochę więcej czasu, za to żadnego samochodu pod ręką, czyli dokładnie odwrotnie niż przez cały rok. Pozostając w klimacie pozytywnych odkryć i zaskoczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to z pewnością dla mnie był nim również krótki trzydrzwiowy Land Rover Defender z pięciolitrowym V osiem doładowanym kompresorem, silnikiem, którego niestety już w Defenderze nie doświadczycie, a który sprawiał, no, że stwierdziłem na Instagramie w moim wpisie, że jeśli Batman miewa fantazje erotyczne, to mogę się założyć, że pojawia się w nich właśnie taki trzydrzwiowy Defender V osiem. Konfig za osiemset tysięcy złotych. No i generalnie odkryłem, że takiego krótkiego Defendera z V osiem na kompresorze bardzo chętnie postawiłbym u siebie w garażu.
Jeśli chodzi nadal o te pozytywne zaskoczenia dwa tysiące dwudziestego czwartego, to dla mnie z pewnością należy również do nich Lexus L M, czteromiejscowy Lexus L M, bo dzięki niemu dowiedziałem się, że we współczesnej motoryzacji, która no jak nigdy podporządkowana jest cięciu kosztów, podporządkowana jest optymalizacji kosztów i w której absolutnie nie ma finansowego marginesu na żadne eksperymenty, tak jak kiedyś, no jednak nadal znajduje się miejsce na samochody ciekawe, unikatowe i wyjątkowe, do których z pewnością zaliczam czteromiejscowego Lexusa L M. Bo taki czteromiejscowy Lexus L M, mimo że kosztuje osiemset tysięcy złotych, czyli jakieś pół bani mniej niż Maybach S czy przedłużony Range Rover S V, to jeśli chodzi o komfort i przestrzeń do podróżowania dla pasażerów dwóch tylnych foteli, no to można powiedzieć, że przebija Maybacha i przedłużonego Range Rovera S V. A to jest coś, czego po Lexusie się nie spodziewałem. Oczywiście o Lexusie L M nagrałem cały osobny film, w którym szczegółowo opowiadam, o co tam chodzi i dlaczego to jest taki wyjątkowy samochód. Serdecznie na ten film zapraszam. Żeby było nieco bardziej vlogowo, to proszę bardzo, trochę świątecznego klimatu prosto z południa Hiszpanii. Mają nawet coś w rodzaju jarmarku bożonarodzeniowego. Chociaż mamy drugi dzień świąt i jeszcze nie wszystkie budy są otwarte, bo tak naprawdę tutaj największe święto to jest dopiero szóstego grudnia, Trzech Króli, i dopiero Trzej Królowie przynoszą prezenty, ale na przykład panettone można kupić, a nawet zdegustować. I proszę, nawet jest plastikowe lodowisko z plastikowym lodem. I można jeździć na łyżwach. I jest nawet choinka. A to wszystko w otoczeniu palm, więc jest tak świątecznie i egzotycznie jednocześnie. A jeśli chodzi o wspomnianego Maybacha S, no to dowiedziałem się na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym, że kieliszki, które do szampana, które dostajecie w tym samochodzie, nie są srebrne, tylko posrebrzane. Ot taka ciekawostka. Generalnie jeśli chodzi o Maybacha S, to temat jest złożony, bo mógłbym go podciągnąć zarówno pod rozczarowanie, jak i pod pozytywne zaskoczenie. No bo z jednej strony miałem wrażenie, że taki Maybach S to po prostu rozbudowany, komfortowo ekskluzywny pakiet do Mercedesa klasy S. I że tego Maybacha trzeba solidnie doposażyć, żeby w ogóle miał szansę przebić pod względem komfortu, czy powiedzmy odczuwalnego luksusu dobrze doposażonego Mercedesa klasy S. Ale jeśli dobrze go doposażysz, jeśli dobierzesz wszystkie te dodatki, jakie można w nim dobrać, jeśli dobijesz z ceną do jakichś tam miliona trzystu tysięcy złotych, to Maybach okazuje się, że ma również bardzo dużo do zaoferowania, jeśli chodzi o komfort. Znacznie więcej niż nawet najlepiej doposażona klasa S. Dowiedziałem się, że Volvo ma do zaoferowania świetny samochód elektryczny, mały, zwinny i praktyczny, idealny do miasta i przy okazji uczciwie wyceniony.
I że Abarth też ma małego i zwinnego elektryka, ale już wcale nie tak świetnego i wcale nie tak przyzwoicie wycenionego. Przeglądam sobie mojego Instagrama, żeby przypomnieć sobie inne pozytywne zaskoczenia dwa tysiące dwudziestego czwartego. A, jest jeszcze jedno, bliskie Maybachowi ceną i rozmachem. Nazywa się Range Rover S V, przedłużony Range Rover S V za milion czterysta tysięcy złotych. No i dzięki takiemu Range Roverowi dowiedziałem się albo przypomniałem sobie, że no Range Rover naprawdę potrafi w klasę premium i potrafi nawet, jeśli mówimy o takim samochodzie za bańkę czterysta, Range Roverze za bańkę czterysta, to potrafi w luksus i podchodzi do tego premium i luksusu troszkę inaczej niż niemiecka klasa premium i to mi się w tym Ro-, Range Roverze bardzo spodobało. Trochę mniej spodobał mi się fakt, e, który łączy takiego Range Rovera za bańkę czterysta i Maybacha za bańkę trzysta, że no, przy małym kanale to ciężko zbudować, e, zasięgi na tego typu samochodach. Czego to jeszcze dowiedziałem się o samochodach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? No, dowiedziałem się, że oprócz tego, że dużo satysfakcji sprawia mi nagrywanie filmów o samochodach, to równie wiele satysfakcji nadal sprawia mi pisanie o samochodach. Taka stara sztuka opowiadania o samochodach, czyli pisanie o nich na papierze. Tak jest, nadal jest coś takiego jak prasa drukowana, przypominam, nadal można poczuć zapach farby drukarskiej, poczuć fakturę papieru klasy premium, e, w dłoniach. Tak, może to będzie taka trochę autoreklama in your face, ale chciałem tylko przypomnieć, że o samochodach opowiadam Wam również na papierze. Z papieru się wywodzę, w papierze te piętnaście lat temu zaczynałem i papierowi jestem wierny. Co więcej, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostałem redaktorem naczelnym tego oto magazynu, najbardziej premium magazynu motoryzacyjnego obecnie na polskim rynku. Pałeczkę redaktora naczelnego przekazał mi tutaj sam Adam Kornacki. No i już od paru numerów, e, mam przyjemność, a nawet zaszczyt witać się z Wami na pierwszych stronach magazynu Evo. O magazynie Evo opowiemy sobie w osobnym filmie, przybliżę Wam trochę ten magazyn. I że wnętrza tych starszych Volvo, na przykład V dziewięćdziesiąt, które testowałem pod koniec roku, nadal budzą świetne odczucia i dają takie solidne premium feel. A żeby nie było, że youtuber przekupiony i materiał sponsorowany przez Volvo, to dodam tylko, że nadal w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uważam, że oferowanie tylko i wyłącznie dwulitrowych silników w tych największych modelach Volvo to jest jakaś pomyłka.
A, no i dowiedziałem się jeszcze, że nadal świetnie się bawię podczas wakacyjnych wypadów z Volkswagenem Californią Ocean. I że Volkswagen California Ocean to nadal jest moja ulubiona forma, czy mój ulubiony format kampera. I sprawdza się nawet jak masz złamaną szyję. A co jeśli chodzi o te mniej pozytywne doświadczenia i motoryzacyjne odkrycia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? No tutaj po raz kolejny właściwie dowiedziałem się i empirycznie przekonałem, do jak kuriozalnych tworów, wymysłów i pomysłów dochodzi w punkcie starcia i w punkcie styku tych wszystkich unijnych norm i ograniczeń z kreatywnością księgowych i inżynierów w koncernach motoryzacyjnych. Jednym z takich najbardziej wymownych symboli wszystkiego, co złe we współczesnej motoryzacji w Unii Europejskiej, z którym zetknąłem się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, był niewątpliwie Mercedes A M G C sześćdziesiąt trzy S E-Performance four matic, coś tam, coś tam, coś tam. Wiecie, czyli taki sportowy sedan, który zamiast V osiem czterolitrowej ma teraz <laughs> dwa litry i cztery cylindry i przez to ma tak mały bagażnik, że był pierwszym samochodem, do którego nie udało mi się, do bagażnika, którego nie udało mi się zmieścić mojej rowerowej torby. No i jego test oprawiłem, czy zwizualizowałem taką oto miniaturką, która, sądzę, wiele wyjaśnia i wiele mówi o tym samochodzie. I dowiedziałem się też, że te bardzo mocne dwa litry i cztery cylindry wsparte silnikiem elektrycznym w C sześćdziesiąt trzy przepalają dokładnie tyle samo paliwa, co czterolitrowe V osiem w Maybachu S. I ten fakt chyba najlepiej pokazuje, do jak kuriozalnych zjawisk dochodzi obecnie we współczesnej motoryzacji w Unii Europejskiej. No te zjawiska nasiliły się w dwa dwa cztery, dwa zero dwa cztery i sądzę, że będą jeszcze bardziej odczuwalne w dwa zero dwa pięć. Nieco więcej o dwóch A M G C sześćdziesiąt trzy i G L C sześćdziesiąt trzy, czyli samochodach po czymś, co określiłem najbardziej drastycznym downsizingiem w historii motoryzacji, opowiadam, e, na kanale. Zapraszam. Trochę widoczków i przy okazji widoczków, no, pora zmierzyć się z pewnym ciężkim tematem dwa zero dwa cztery, jakim jest nowe B M W M pięć, które, przypomnę, teraz jest hybrydą na wtyczkę, dwuipółtonową hybrydą na wtyczkę. Na szczęście B M W w przeciwieństwie do Mercedesa zostawiło tam jeszcze również V osiem. No i pytanie, czy takie dwuipółtonowe M pięć, ciężkie jak cholera, jest, e, było rozczarowaniem dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przyznam, że nie do końca. Bardziej poszło w kierunku zaskoczenia i może nawet pozytywnego zaskoczenia, bo dzięki nowemu B M W M pięć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowiedziałem się, że wysoka masa w samochodzie sportowym niekoniecznie i nie zawsze jest problemem. Nie jest problemem do momentu, w którym tej masy, nadmiernej masy nie czuć w zakrętach. No i trzeba uczciwie przyznać, że w nowym M pięć dzięki tym wszystkim inżynieryjnym sztuczkom tych dwóch i pół tony w zakręcie nie czuć, wręcz przeciwnie, fenomenalnie lekko latało mi się tym samochodem bokami, nawet przy napędzie na wszystkie koła. Dowiedziałem się też, jak jeździ nowe B M W serii pięć w najmocniejszej, tylko nieco wolniejszej od M pięć elektrycznej wersji M sześćdziesiąt i że ma odjechany system Launch Control. Dowiedziałem się też, że nowe B M W X pięć M genialnie lata w zakrętach, prawie równie dobrze co M pięć oraz że ma taką fikuśną, składaną elektrycznie roletkę i chowaną w podłodze bagażnika. Tego nie wiedziałem. W podobny klimat superciężkich samochodów sportowych wpisuje się też nowy Macan, nowy elektryczny Macan, który no też ze względu na swój napęd mógł być jednym z największych rozczarowań dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale po teście Macana Turbo w konfiguracji za ponad sześćset tysięcy złotych, co prawda, ze wszystkimi możliwymi dodatkami, jeśli chodzi o dynamikę jazdy, to muszę przyznać, że elektryczny Macan się broni. W trakcie testu tego Macana dowiedziałem się i przekonałem, że może trochę nawet zgodnie z oczekiwaniami, elektryczny Macan jest pod każdym względem lepszy od tego spalinowego. Ciach. Dzięki testowi Macana Turbo, który tam do setki przyspiesza w trzy i trzy dziesiąte sekundy, oraz testowi jeszcze jednego niezwykłego mm, elektrycznego modelu Porsche, czyli Taycana Turbo G T z pakietem Weissach i to na torze Silesia Ring, e, przekonałem się, dowiedziałem i przypomniałem sobie, że te niesamowite osiągi, jak bardzo by w fotel nie wgniatały, to opowiadają tylko połowę historii o emocjach w motoryzacji. A o tym, dlaczego tak jest i o co tak naprawdę chodzi w tych najprawdziwszych emocjach w motoryzacji, opowiedziałem Ci w specjalnym odcinku, który nagrałem z okazji dziesięciu tysięcy subskrybentów na tym kanale. Zapraszam w wolnym czasie, bo nie jest długi w przeciwieństwie do wszystkich innych filmów na tym kanale. Ugh.
A skoro już przy elektrykach jesteśmy, to pewnie wypadałoby powiedzieć, czego nowego w ogóle dowiedziałem się o elektrykach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I cóż, muszę przyznać, że o elektrykach w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie dowiedziałem się niczego nowego, mimo że rozmaitymi elektrykami z zakresu cenowego tam od dwustu do miliona dwustu tysięcy złotych pokonałem kilka tysięcy kilometrów. To jeden z lokalnych hiszpańskich specjałów, ale chyba z południa Hiszpanii, czyli skondensowane mleko, słodkie, espresso i trochę brandy albo jakiegoś innego wysokoprocentowego alkoholu. <clears throat> Mocna kawa. No więc, jeśli chodzi o elektryki w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to wszystko zostaje po, stałe, po staremu. Nadal jest problem z zasięgiem autostradowym, nawet jeśli producent, tak jak w Macanie Turbo, deklaruje ponad pięćset czy nawet sześćset kilometrów zasięgu i jest on do uzyskania przy jeździe w trasie, to na autostradzie ten zasięg trzeba podzielić przez dwa i zostaje jakieś, jakieś trzysta kilometrów, maks trzysta kilometrów zasięgu autostradowego. I nadal uważam, że samochody elektryczne są znacznie lepszym rozwiązaniem do jazdy po mieście niż samochody spalinowe. Te takie małe, nie za mocne, nie za drogie samochody elektryczne, których na razie jest niewiele. Oczywiście pod warunkiem, że masz gdzie taki samochód ładować. A teraz pora na trochę bardziej ogólne, metafizyczne i filozoficzne podejście do tego wszystkiego, co wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym czwartym w motoryzacji. No i w tym kontekście nie sposób nie wspomnieć o motoryzacji chińskiej. dwa tysiące dwudziesty czwarty był pierwszym rokiem, w którym świadomie, specjalnie i na własne życzenie tak dosyć dokładnie starłem się z chińskimi samochodami i dosyć dokładnie je poznałem. No i dzięki temu dowiedziałem się dwóch rzeczy. Po pierwsze, można stwierdzić kolokwialnie, że Chińczycy jeńców nie biorą, no i mają rozmach, szczególnie jeśli mówimy o chińskich markach, a właściwie jednej chińskiej marce, która już w Polsce ma zalążek takich oficjalnych struktur, czyli nie ma jedynie jakiegoś prywatnego importera, który tam jednak te złotówki liczy, ale mamy oficjalne chińskie przedstawicielstwo marki, mam na myśli tu B Y D, gdzie budżety lecą z centralnego kurka, może nawet kurka, do którego podpięty jest rurociąg z pieniędzmi rządowymi. No więc to, co obserwowaliśmy na ten moment w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jeśli chodzi o ekspansję chińskich marek w Polsce, to nic w porównaniu z tym, co się stanie, kiedy Chińczycy zaczną wchodzić do nas tak bardziej oficjalnie. Co nie zmienia faktu, że i tak już teraz takie na przykład M G jest w pierwszej dwudziestce, chyba na siedemnastym miejscu najchętniej wybieranych marek, czy najpopularniejszych marek nowych samochodów w Polsce. Drzewko. Bleh.
Tak, to była jedna kwestia związana z chińskimi markami dwa zero dwa cztery w Polsce. Druga kwestia, albo nawet druga strona medalu jest taka, że dzięki testowi Voyaha Free, czyli Chińczyka przedstawiającego się jako marka premium, nawet nie aspirująca do premium, ale marka premium, czyli Voyah z modelem Free, taki S U V, no to dowiedziałem się, że Chińczykom do tego premium, jeśli chodzi o jakość wykończenia wnętrza, czy w ogóle jeśli chodzi o odczucia związane z obcowaniem z samochodem, no to trochę do tego europejskiego premium nadal brakuje. No i jeszcze jest powiedzmy trzecia strona tego medalu, czyli to niemieckie premium, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jeszcze dobitniej pokazało nam, że no chce chyba ułatwić zadanie Chińczykom podbicia naszych serc i ten poziom premium, to odczucie premium konsekwentnie w swoich samochodach obniża. Zjeżdża wprost w szpony chińskich koncernów motoryzacyjnych. Odkryłem i dowiedziałem się, co ma do zaoferowania nowy Passat, dostępny tylko i wyłącznie jako kombi i dokładnie Wam o tym opowiedziałem. Oraz odkryłem i dokładnie Wam opowiedziałem, co ma do zaoferowania nowe Audi A pięć, teraz dostępne również jako kombi i na dodatek za podobne pieniądze, co taki Passat. Co ja tu jeszcze sobie zapisałem w tym motoryzacyjnym kajecie Bęcwała? Generalnie mam wrażenie, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku można było wyjątkowo dobrze zaobserwować, może nawet lepiej niż w latach ubiegłych, to jak te wszystkie wielkie europejskie koncerny motoryzacyjne wiją się między tymi unijnymi ograniczeniami, kolejnymi restrykcjami, żeby zachować efektywność kosztową, a jednocześnie zaoferować nam w miarę przyzwoite samochody we w miarę akceptowalnych cenach. Problem w tym, że po doświadczeniach z nowymi samochodami w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mam wrażenie, że ten przedostatni aspekt, czyli oferowanie nam w miarę przyzwoitych samochodów, jeszcze bardziej stracił na znaczeniu niż w latach ubiegłych. Za to na znaczeniu zyskało to cięcie kosztów i zapewnienie sobie jakiejkolwiek efektywności kosztowej. A żeby nie było tak poważnie i pesymistycznie, to wrócę jeszcze do Porsche i do faktu, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowiedziałem się, że za piątaka można kupić jeżdżące i niewymagające wkładu finansowego Porsche. A opowiedział mi o tym Filip, właściciel osiemnastoletniego Cayenna za piątaka, którego bardzo dokładnie, nie Filipa, Cayenna, jego Cayenna obejrzeliśmy sobie w tym filmie. Zapraszam, jeśli mi nie wierzycie, że nie da się kupić Dobrego, sprawnego Porsche za piątaka. No dobra, to jest trochę clickbait, bo mowa o pięciu tysiącach euro, ale przyznacie, że to i tak niewiele jak na sprawne, jeżdżące Porsche. No i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowiedziałem się też, która sieć stacji paliw zaserwuje Wam najlepszą, najmocniejszą, najbardziej intensywną kawę, bo sam to sprawdziłem i dokładnie zmierzyłem, czyli zrobiłem coś, czego o dziwo nie zrobił jeszcze nikt w Polsce. Zapraszam na, e, ten materiał. Słońce powoli zachodzi, jest już coraz niżej w ogóle tutaj o tej porze roku to ciemno się robi tak koło siedemnastej trzydzieści, siedemnastej pięćdziesiąt, natomiast dosyć późno robi się jasno, bo słońce wschodzi tak ósma trzydzieści, no ósma, ósma trzydzieści robi się jasno, ale tutaj na Lamacie to w ogóle życie zaczyna się, widzę, koło dziesiątej. Dowiedziałem się też, po czym poznać tak w kontekście motoryzacyjnym, że człowiek się starzeje, a mianowicie po tym, że coraz więcej satysfakcji i radości sprawia mu jazda dużymi, tymi największymi, najbardziej komfortowymi suwami klasy premium. Bardzo dobitnie poczułem, że się starzeję albo że już jestem stary za kierownicą nowego Mercedesa G L S. Samochód leciwy, trochę odświeżony, niemniej nadal fantastycznie komfortowy. Przy okazji testu Lexusa R X dowiedziałem się też, że hybrydowe Lexusy wcale już nie muszą mieć tylko i wyłącznie bezstopniowej skrzyni biegów. Mogą mieć też skrzynię automatyczną, sześciobiegową i że hybrydowe Lexusy potrafią i mogą zmieniać biegi. Oraz na przykładzie L B X-a dowiedziałem się też, że małe może być premium. No i tak już na zakończenie, żeby nie przedłużać, mogę dodać, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowiedziałem się, a właściwie przekonałem i utwierdziłem w mojej teorii, że współczesną motoryzację o wysokich osiągach uratują wyłącznie hybrydy na wtyczkę. Czy nam się to podoba, czy nie. Nowe Lambo, hybryda na wtyczkę, nowe Bugatti, hybryda na wtyczkę, nowe B M W M pięć, hybryda na wtyczkę, nowe A M G, hybrydy na wtyczkę. Chociaż nowe Ferrari pokazuje, że nadal w tej współczesnej motoryzacji została jeszcze minimalna przestrzeń na prawilne, wolno ssące V dwanaście. I tym dwunastocylindrowym, wolno ssącym, optymistycznym akcentem sądzę, że mogę zakończyć moje krótkie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w motoryzacji. Ale żeby nie było tak optymistycznie, no bo kto powiedział, że wszystkie zakończenia muszą być optymistyczne, to dodam jedynie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w motoryzacji czeka nas na pewno znacznie więcej rozczarowań i przykrych niespodzianek oraz złych informacji, szczególnie dla takich osób jak wy i ja, osób, które z nieco większą refleksją podchodzą do samochodów. To chyba tyle. Przez ostatnie dwa dni zrobiliśmy po Lamacie jakieś trzydzieści tysięcy kroków. Dziękuję za wspólne zwiedzanie, ale jeszcze nie koniec, bo pora na najważniejszy element tego filmu, czyli szczere i gorące podziękowania ode mnie dla Ciebie za ten nasz wspólny rok na YouTubie, za te wszystkie minuty, które spędziłeś u mnie na kanale, za te wszystkie łapki w górę i w dół, za te komentarze pozytywne i za konstruktywną krytykę również bardzo dziękuję. I jednocześnie zapraszam na wszystko to, co będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będę cisnął, o ile znowu czegoś nie nawywijam i nie wyeliminuję się z gry. Dziękuję za ten rok i widzimy się w dwa zero dwa pięć.